Dzień dobry. Cześć. Jak dobrze znów się z wami spotkać w grze Europa Universalis. Nasza, nasza Hanza, nasze państwo, nasza republika, nasze to coś powiększyło swoje granice w poprzednim odcinku. Także zaczęliśmy, zrobiliśmy pierwszy krok w stronę, który, którą musimy iść cały czas. I co dalej? Zapytacie. <clears throat> Nie mam pojęcia. Nowy kupiec. Jakaś decyzja. The Lübeck Kanter. Kanter. Za dwieście dwadzieścia dukatów i dwadzieścia min power do końca gry pięć procent więcej trade wydajności handlowej. Narodowy przychód handlowy o dziesięć procent i dyplomatyczna technologia koszt jeden procent mniej. To jest zajebiste. O ja. Bierzemy. Spójrzmy, w tym momencie zarabiamy czternaście pięćdziesiąt z handlu. Pozwólmy tiknąć do końca miesiąca. czternaście pięćdziesiąt do szesnaście pięćdziesiąt, o dwa. To jest w przestrzeni tych czterystu lat, które jeszcze będziemy grać, to jest, są po prostu takie pieniądze, że ja. Dobra, niech się tam biją. Dostaliśmy nowego kupca, tego jeszcze nie wykorzystaliśmy. Ciągniemy już... Nie to chciałem. Ciągniemy już stąd. Ciągniemy już stąd i ciągniemy już stąd. Wiecie co, chyba myślę, że myślimy tutaj. To du- dużo nie da, ale zawsze nam zwiększy tutaj trochę przychody. Jak będziemy mieli tutaj kupca, a możemy sobie pozwolić, mamy czterech kupców. To wszystkie możliwe opcje tu idą. A w ten sposób trzymamy trochę siły tych, tych państw, które zabierają nam wartość do, do English Channel. Oczywiście docelowo w tej grze będziemy chcieli skupić się na punkcie handlowym, który jest ostatni, tak? Czyli English Channel. Tutaj będziemy musieli, tu będziemy chcieli się w tym miejscu zbierać kasę, ale to jeszcze długa droga przed nami. W razie możemy sobie zbrojownię pobudować więcej.
Jeszcze jeden miesiąc tiknięcie i, i będziemy mieli wystarczająco, żeby, żeby postawić tutaj, w ostatniej prowincji naszej. Dobra. Na razie tym się nie musimy przejmować. I musimy powiedzieć wojnę teraz. Mhm. Więc tak, Brema. Magdeburg, Munster, Pomerania. Teutonic Order. Podejrzewam, że ten Teutonic... Z Francji go wycofajmy. Potrzebuję dyplomaty. Tak, zakon do ich nie dołączy, więc to będzie... Nie chcę ich w wojnie. Austria się przydała. Drugi, trzydziesty pierwszy. Zdążymy, rozbijemy. No to dobrze. Zostawmy oddział do oblegania i wracajmy. E, tak, o unrestie jeszcze powiem. Stacjonujące wojska mogą zmniejszyć unrest. I nie pamiętam, jaki to jest przelicznik na jeden... Ile jeden tysiąc, tysiąc ludzi, ile... To jest chyba dwadzieścia pięć setnych. dwadzieścia regimentów prowincji zmniejsza unrest o pięć. To jest chyba dwadzieścia pięć setnych, jeśli dobrze liczę. Jeśli nie, to mnie poprawcie. Uwielbiam tą muzykę. W Europkę można grać tylko dlatego, tylko dla tej muzyki. Zakon, jak widać, Polska właśnie go rozbiera na części. Szkoda, bo chcieliśmy, to chcielibyśmy mieć Gdańsk w naszym imperium. Hmm, musimy poczekać na to oblężenie, jednak trochę zajmie.
New Trade Research is Heretical Researcher. Prestige czy pięćdziesiąt Diplomatic? Jebać Prestige. Prestige można łatwo odrobić. Akurat Diplomatic Power bardzo nam się przyda. Zastanawiam się, czy nie wybrać, nie sfokusować się na tym. To będą dało dwanaście przychodu miesięcznie, to jest po prostu obłędna ilość. Jak zrobimy? A plus jest taki, że jak cały czas rozwijając to drzewko, dostajemy spore bonusy do kosztów tego. Więc potem, żeby, żeby dogonić inne państwa w Diplomatic Technology, nie będzie nam problemem, to nie będzie dla nas problemem. Bo będzie kosztowało nas grosze. The Inner Circle, cycle, circle. No tak. Oblężenie trochę trwa, bo jest prowincja nadmorska, a nie mam statków w okolicy, bo nie chcę się ich odciągać od handlu. A nie śpieszy nam się nigdzie, więc... To ciekawe, Anglicy przegrali wojnę stuletnią, ale nie stracili Normandii. Zazwyczaj Francuzi zostawiają nic innego oprócz Picardii. Calais. Nie potrafię tego po francusku wymówić. Ale mają Normandię, to ciekawe. To może być dla nich dobry punkt do jakby reinwazji, tak? Jeśli uda się przytrzymać tego władcę, który jest zero zero zero. I uzyskają trochę siły, a Francuzi w tym czasie im tego nie zajmą. O, widzimy, Burgundia im zajmuje Pikardię. Pomorze ma Gdańsk. Mam nadzieję, że go nie przejmą. O, już czternaście procent w oblężeniu, więc jest ok.
O, udało się. Także jakby to powiedzieć... Ja myślę, że póki co musimy trochę przystopować, bo niedługo sobie zrobimy drogę w koalicji całą. I teraz już pięć base tax to jest całkiem dobrze. Potrzebujemy nowego rywala. Brunszwik to jest kto? Ten. Nie mamy z nim granicy, więc nie. Z Lüneburgiem mamy sojusz póki co. Danię weźmiemy. To i tak musiało się stać prędzej czy później. Kolejne wybory. Mamy genialnego gościa i nie możemy... Nie możemy go zostawić. Nie możemy go wymienić. Póki żyje, musimy go trzymać. Choćby nam to kosztowało Republic Tradition. W tym momencie powinno polepszyć jego staty o jeden każdą, ale no, tu miał już sześć i sześć, a to trzy, więc tylko jeden militarny. A jest, nie możemy go stracić. Ile on ma lat? czterdzieści osiem, więc jest szansa, że jeszcze z dziesięć dwadzieścia lat nam pożyje. Będę cały czas wyciągał tą Republican Tradition, ją obniżał, żeby tylko on został. Po prostu nam daje takie bonusy, że, że wow. Mhm. Tak, mamy ten claim tutaj. Może spójrzmy, żeby trzynaście, szesnaście, szesnaście. To nie jest jakoś dużo. Właściwie to wcale nie jest dużo. Zróbmy sobie oddział piechotki. I uderzymy na bramę. Tylko że nie mają sojusz z Pomorzem, to może być problem. Mają trzy tysiące ludzi. Tak zrobimy. Dokładnie. Nasze granice już połączymy. Będziemy mogli się skupić na czymś innym.
Dobra, ma sześć base tax, to jest całkiem dobrze. Ogólnie te prowincje zachodnio-niemieckie są w porządku, mają w porządku base tax. Akurat tu nie jest jakiś dobrze. sześć, sześć, trzy, dwanaście Gdańsk oczywiście. Nie wiem, czy nie pozmieniali trochę tego base taxu, na przykład Wiedeń ma czternaście. Nie pamiętam, że miała aż tyle. czternaście miała Lombardia. To był największy, największy przychód w grze, jaki można było mieć. czternaście w Lombardii, a na przykład teraz Wiedeń też to ma. Tu jest czternaście. Tak już właściwie po trzynaście w Pradze to jest bardzo dużo. Kraków ma ile? dziesięć, Warszawa ma... Tu jest Warszawa siedem. Zbierzemy nasze wojska. Nie zembarkowaliśmy Danii, a to jest wymagane. To powinno nam to zwiększyć dość porządnie przychody w tym regionie. Oni są naszym największym rywalem. Na przykład to nam da aż trzy punkty. Inflacja czy Global Trade Power? Inflacja. Spójrzmy, jak to wygląda. <clears throat> Mhm, czyli wszyscy od nich dołączą, a od nas nikt. Damy radę. Hmm. To, nie, to jest inaczej się byli Crusader Kings mapy. Pomorze, Magdeburg, Munster. Zdobyliśmy jeden ciężki statek w walce na morzu. Właśnie to możemy zrobić coś takiego teraz. Wyciągnąć to. Wyciągnąć ten ciężki. Połączyć to. Oprócz tego, tych połączyć i podsunąć tu. To nam przyspieszy oblężenie, jak zablokujemy tę prowincję.
Gdzie tu mamy <clears throat> wyrównane. Piątego przyjdą. Nie chciałem tego robić wcześniej, żeby nie, się nie wystraszyli i nie uciekli. Niestety ich nie dogonimy, bo nie mamy <clears throat> przejścia przez te tereny. Lada moment, dwa miesiące. Kolejna technologia, typ ta idea. Tam stuknie. Bitwa gdzieś się dzieje. Możemy stracić jakiś statek, niestety. Nie, rozbijamy ich bez problemu. Mamy kardynała, co ciekawe. Straciliśmy jeden statek niestety, i zysk- ale zyskaliśmy jeden. Tylko straciliśmy handlowy, a zyskaliśmy transporter, więc to nie jest nic dobrego. Właśnie prawdopodobnie zwiększył nam się limit. Aż o tyle? Jak to możliwe? Zasięg handlowy nam zwiększyło to. I przy okazji odkryliśmy pierwszą Hanseatic Idea. Global Trade Power plus dziesięć, Trade Reach dwadzieścia pięć. To jest po prostu bomba. Mamy wyłom w murach, więc już powinno pójść szybko. Nie, nie będziemy tracić stabilności. Kolejne wojska przesłali. Im to się nigdy nie znudzi. Przynajmniej sobie prestiż, prestiż podbijemy. A, trochę nam uszczupliło wojska i... A on się wycofał tu. Rozbiliśmy całego wojska. Bardzo dobrze.
Tylko teraz jest ten problem, że zmienili trochę system wojny i pokoju. To wygląda kiedyś wypowiadałem wojnę temu państwu, więc jeśli jakieś większe państwo było w nim sojuszu, to przyjmowało kontrolę nad wojną. A teraz cały czas to państwo jest jakby, tak, Brema dalej jest liderem, ale jeśli zdobędziemy jego prowincję, to dostaniemy sto procent War Score'a na start. Będziemy musieli podbić albo inne państwa, albo czekać pięć lat, żeby yy, mieć sto procent, żeby móc ich całych zdobyć. Tak teraz to wygląda. Musimy... Nie chcę z nimi mieć żadnych sojuszy, więc damy im trochę kasy. I to nam, bo mamy misję do wykonania. A już nie mogliśmy więcej polepszyć. Austria, nasz sojusznik, zaprasza nas do wojny. Burgundian Conquest of Kulm. Przeciwko Burgundii, Kleve, Baden. To jest defensywna wojna. Burgundia jest w sojuszu z Badenią, Bawarią i Mainz. Oczywiście, że przyłączymy, musimy mieć dobre stosunki z Austrią. Take state, tak właśnie to mam zamiar zrobić. Bierzemy tą misję. Ale raczej Austria nie powinna mieć problemu. Tym bardziej, że Kolnerz, Alzacja, Austria, Korfu, Frankfurt, Nassau, Salzburg, Saksonia, Hanza, Turyngia, Wenecja kontra Burgundia, Badenia, Kleve. A tylko że Burgundia stosuje dobrą taktykę rozbijania po trochu wojsk przeciwników. A tutaj jest osiemnaście tysięcy Wenecji, tutaj siedemnaście Austrii, tu trzydzieści Austrii. I tak oni będą mieli małe staki, to mogą to przegrać. Dobrze, zdobyliśmy to. Weźmy te statki teraz i wyślimy tam, żeby żeby blokować Pomorze.
Burgundia jest... A... Rządzi papiestwem teraz, z kontrolerem. Teraz jeśli jesteśmy w wojnie, w której częścią jest cesarstwo, możemy chodzić po całym cesarstwie. Więc moglibyśmy wysłać nasze wojska na przykład na Magdeburg, który leży tu. Tylko że tu w okolicy są... Chodzi sobie trzydzieści tysięcy Burgundczyków. Wolałbym, żeby mnie nie odwiedzili. Dobra, mam nadzieję, że Austriacy ich tu rozbiją. Albo i nie. Za blisko trochę, żebym tam poszedł. Ale oczywiście możemy sobie wziąć dwa tysiące ludzi i wysłać tu. Do oblegania Pomorza. Oni się biją, się nie będziemy tym zajmować w ogóle. O, lada moment będziemy mogli sobie nową technologię administracyjną wprowadzić. To nam da dostęp do świątyń i do warsztatów. Hmm. Tak. No i teraz nie pozostaje nic tego jak czekać. Austriacy tutaj szturmują. Wykrwawiają wojska. Jak jest?
Aha, czyli... Koln, czy gdzie jest Koln? Aha, to jest Koln. Jest War, to jest punkt, do którego wojna się toczy. Teraz jest niepodległy, więc jest na plus dla nas. Ale z tego co widzę, to Austriacy przegrywają tutaj te wojny. Bo dają sobie niszczyć takie małe staki wojska właśnie, a sami oblegają tutaj jakieś... Jak już oble- zdobędą, to prawdopodobnie rozbiją Burgundię, a jednak przez ten czas się nie czujemy, nie możemy się czuć, się czuć pewnie, o tak to powiem. Bo cały czas mogą nam chcieli przyjść tutaj. Poczekajmy do stycznia, bo może być tak, że w kolejnym roku i... No właśnie. O tym mówiłem. Nie zgodzą się na uznanie porażki. Nie zauważyłem tego, zamyśliłem się, zapatrzyłem na coś innego i właściwie to, przed czym ostrzegałem, się stało. Przyszli do nas. Uuu, siedem tysięcy ludzi straciliśmy. Może Austria przyszła, ale nie, przegrywa to. Ja pierdolę. Doróbmy sobie trochę najemników. I weźmie tą technologię, już trudno. Ci mają czwarty poziom, tak jak my, więc może być problem.
Sprawdźmy, czy któryś, któryś z tych gości nie chcą podpisać pokoju już. Magdeburg. Nie. Pomorze. Też nie. Cały czas mają wysoki entuzjazm do wojny. No i trochę nam rozmasakrowali wojsko, ale to nic, mamy manpowera, odbudujemy się. Nic się nie stało. I myślę, że w tym odcinku to będzie tyle. Widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.